Długo szukałem dla siebie po sportowym wstępie mojego życia, po piłce nożnej, gimnastyce, siatkówce, robić coś, co nie jest związane ze współzawodnictwem. I z jedną z rzeczy, które wpadły mi wtedy w oko, było aikido, które tak naprawdę raczkowało. W Europie było niewiele klubów, niewiele osób jak gdyby propagowało aikido. I nauki w tamtym czasie to była nauka najczęściej z książek, ale idea O-Senseia to była idea rozwijania siebie samego i sztuki typowo defensywnej. Na ogół wszystkie sztuki walki mają jeden kierunek. Kierunek, w którym tak naprawdę dążymy do doskonałości pewnej, do mistrzostwa, do osiągnięcia celu i wygranej. Aikido jest tym miejscem, które pozwala właśnie na to, żeby każdy, nawet ten w cudzysłowie najsłabszy człowiek, miał możliwość walczenia ze sobą, swoimi słabościami. Największym sukcesem tak naprawdę dla mnie, ucząc aikido, jest zrobienie w cudzysłowie mistrza i człowieka, który doskonale idzie w życiu i pokonuje swoje słabości, staje się lepszym i osiąga wiele, wiele, wiele sukcesów w przyszłości. Myślę, że aikido jest właśnie takim miejscem, w którym te osoby mają szansę rozwijać siebie i stawać się lepszym dla siebie samych i robić potężne kroki w życiu do przodu.